Jednym z najczęściej używanych słów przez papieża Franciszka jest słowo czułość. Dlatego nie zdziwiłem się, kiedy w tym roku papież Franciszek napisał list poświęcony szopce i żłóbkowi, w którym narodził się Jezus. Albowiem historia narodzenia Jezusa jest historią czułej miłości Boga do człowieka. Jeżeli przyjmiemy, że czułość jest najskromniejszą czy najbardziej pokorną formą miłości, to musimy dojść również do wniosku, że trudno sobie wyobrazić skromniejszą i pokorniejszą miłość niż ta, która kazała Synowi Bożemu urodzić się w stajni, w żłobie. Dlaczego żłóbek wzbudza tyle zadziwienia i nas wzrusza? Pyta papież i równocześnie odpowiada. Przede wszystkim dlatego, że ukazuje czułość Boga. On, Stwórca Wszechświata, uniża się do naszej małości. Sposób działania Boga niemal oszałamia, ponieważ wydaje się niemożliwe, aby wyrzekł się swojej chwały, żeby stać się człowiekiem takim jak my. Cóż za niespodzianka, że Bóg przyjmuje nasze własne zachowania. Śpi, karmi się mlekiem matki, płacze i bawi się jak wszystkie dzieci. Jak zawsze Bóg wprawia w zakłopotanie. Jest nieprzewidywalny, nieustannie poza naszymi schematami. Bóg przedstawia się w ten sposób dziecku, aby powierzyć się objęciu naszych ramion. W słabości i kruchości ukrywa swoją moc, która wszystko stwarza i przekształca. Wydaje się to niemożliwe, a jednak tak jest. W Jezusie Bóg był dzieckiem i w ten sposób chciał objawić wspaniałość swojej miłości, która przejawia się w uśmiechu i w wyciągnięciu rąk ku każdemu. Tak pisze papież Franciszek w swoim liście. A w Ewangelii z kolei czytamy, że pasterze, kiedy usłyszeli głos anioła zwiastującego im narodzenie Syna Bożego, Mesjasza, oczekiwanego przez Izraelitów od kilku tysięcy lat, Podjęli decyzję: pójdźmy do Betlejem i zobaczmy, co tam się wydarzyło. My wzorem pasterzy również tej nocy przyszliśmy do Betlejem, do świątyni. Przyszliśmy, aby spotkać się z Jezusem, aby do Niego się przybliżyć, aby ku Niemu wyciągnąć nasze ręce, aby dotknąć Jezusa z czułością, doświadczyć również czułego Jego dotyku. Jezus bowiem i dzisiaj we wspólnocie Kościoła czyni coś podobnego, co czynił w ciągu swojego ziemskiego życia. Ewangelie są wypełnione gestami związanymi z dotykiem Jezusa. Jezus uzdrawiał i wyzwalał człowieka przez dotyk. Dotykał chorych ciał, chorych uszu, oczu, chorego języka. Dotykał ubrudzonych stóp apostołów, kładł ręce na dzieci, głaskał je i błogosławił. To wszystko były gesty miłości i niektóre z nich, takie jak obmycie wodą, namaszczenie oliwą, spożywanie chleba, picie wina, stało się dla Jezusa okazją, żeby być obecnym wśród nas w sakramentalnych znakach. Ile razy więc uczestniczymy w obrzędzie sakramentalnym, w liturgii, tyle razy jesteśmy dotykani przez Jezusa i tyle razy Jego dotykamy, doświadczając Jego bliskości, Jego miłości, Jego czułości. Dlatego też nie zagłuszajcie, drodzy bracia i siostry, głosu, który czasami się w waszych sercach odzywa. Pójdźmy do Betlejem. Przychodźcie do tego Betlejem, jakim jest świątynia Kościoła, Kościół, aby spotkać się z Jezusem obecnym w Eucharystii. Bo właśnie Eucharystia jest tym najbardziej dotykalnym sposobem obecności Jezusa w naszym życiu. To jest okazja, aby paść przed Jezusem, tak jak w Betlejem przed Zbawicielem padli na kolana pasterze. Eucharystia stwarza nam okazję, aby nie tylko dotknąć się z Jezusa, ale żeby wejść z Nim w totalną, całkowitą komunię, wspólnotę.
Ta miłość Jezusa objawiająca się w Eucharystii jest bardzo podobna do tej, która się objawiła w Betlejem. Jezus w swojej pokorze, w swojej skromności ukrywa się pod postacią białego chleba, jak niegdyś pod postacią dziecka. To miłość powszednia jak chleb i konieczna do życia jak pokarm. Nic więc dziwnego, że przed tabernakulum, gdzie znajduje się Eucharystia, pali się lampka, światło, jak gwiazda betlejemska, przyciągająca i prowadząca ludzi do Zbawiciela. To jest czuła miłość, bo miłość prawdziwa i czuła zawsze jest pokorna, powszednia i konieczna do życia. A więc przychodźcie do Jezusa, aby doświadczyć takiej właśnie Bożej miłości. Pójdźmy do Betlejem, mówili pasterze, i zobaczmy, co tam się wydarzyło, co tam się stało. Co stało się w Betlejem? O tym mówi oczywiście Pismo Święte, ale też w sposób bardzo tkliwy i przejmujący i mądry mówią polskie kolendy. Pan wielkiego majestatu niesie dziś całemu światu odkupienie win. Do szopy, hej pasterze, do szopy, bo tam cud. Syn Boży w żłobie leży, by zbawić ludzki ród. Witaj, dzieciąteczko w żłobie, wyznajemy Boga w Tobie. Coś się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z czarta mocy. Jedna ze współczesnych poetek pisze: tego wieczoru zło ze wstydu umiera. To się właśnie dokonało w noc Bożego Narodzenia. Jezus wyzwala człowieka, Jezus nas zbawia. I to, co się kiedyś dokonało w Betlejem, dokonuje się również i we wspólnocie Kościoła. Jezus wyzwala nas od grzechu, zbawia nas, jeśli pozwolimy Mu dotknąć naszego sumienia. To jest bowiem najbardziej delikatny, najbardziej czuły dotyk Jezusa w naszym sumieniu.
Żłób. Ojcowie Kościoła, więc tacy mądrzy ludzie żyjący w pierwszych wiekach chrześcijaństwa, mówili o żłobie w kontekście grzechu człowieka. W ikonografii prawosławnej czasami, a można powiedzieć często, żłób jest, w którym znajduje się Jezus, pisany, bo ikony się pisze, a nie maluje, jak trumna, jak grób. Otóż ojcowie Kościoła kojarzyli żłób i słusznie, bo któż inaczej mógłby kojarzyć ze zwierzętami. Zwierzęta przychodzą do żłobu, odchodzą od żłobu i do niego wracają. I człowiek też często wraca do żłobu, zachowuje się jak zwierzę wtedy, kiedy popełnia grzech. Któż z nas nie zna tego doświadczenia, powrotu do grzechu? I rzecz ciekawa, zdumiewająca, zaskakująca, jak pisze papież Franciszek, Bóg zawsze nas zdumiewa i zaskakuje. Tam, gdzie my powracamy, znajduje się Jezus. Jezus znajduje się w żłobie. Jezus czeka ze swoim miłosierdziem, czeka ze swoim przebaczeniem, czeka ze swoją wyzwalającą mocą. Mogłoby się wydawać, że Jezus jest obecny tylko w miejscu najświętszym, bezgrzesznym. A tu się okazuje, że Jezus znajduje się tam, gdzie bydło, gdzie przychodzą zwierzęta, albo gdzie ludzie zachowują się jak zwierzęta. Pójdźmy do Betlejem. Nie zagłuszajcie zatem, bracia i siostry, również sobie takiego głosu, który będzie wam od czasu do czasu podpowiadał, aby przyjść ze swoją słabością, ze swoim grzechem do Jezusa, aby w sakramencie pokuty i pojednania pozwolić się dotknąć czułej i miłosiernej miłości Jezusa. Ojcowie Kościoła być może, bo byli znani z metafor, z przenośni, których używali, powiedzieliby, żebyście rozpoznawali w kratkach konfesjonału to samo drzewo, to samo drewno, z którego był zrobiony żłóbek Jezusa. I nie przejmuj się, drogi bracie i siostro, jeśli trzeba będzie Znowu po jakimś czasie podejść do kratek konfesjonału, pójść tam, gdzie Jezus czeka na ciebie ze swoją czułą i miłosierną miłością. Bo Jezus jest jak czuła matka i troskliwy ojciec. Życzliwie patrzy, jak zmagamy się, ucząc się chodzić, ale zawsze gotowy jest nas dotknąć, wziąć na ręce, podnieść i prowadzić, aż dojdziemy do celu, czyli do zbawienia. I to jest, wydaje się, moi drodzy bracia i siostry, najgłębszy motyw radości Bożego Narodzenia. Do takiej radości wzywa nas dzisiaj liturgia Słowa. Zwiastuję wam radość wielką, mówił anioł do pasterzy. Dziś narodził się nam Zbawiciel, którym jest Jezus Chrystus. Dziś rodzi się miłość, miłosierna i czuła. Miłość, której na imię Jezus Chrystus. I to jest powód do naszej głębokiej radości, której chcę wam życzyć i życzyć również tym, którym dzisiejszego wieczoru życzyliście. Przychodźcie do Betlejem, przychodźcie do Jezusa, tak jak dzisiaj przyszliście do tej katedry tarnowskiej, aby spotkać się z Jezusem i aby złożyć na ołtarzu wasze życie i waszych bliskich. Na ołtarzu, który jest współczesnym żłóbkiem Dzieciątka Jezus.